Przez cały weekend myślę, że daliśmy mm, fajny pokaz i też pokazałem, że, że kocham rajdy i było to widać. Miałem bardzo dobre wyczucie, że podejmowałem większe ryzyko, wszystko dobrze działało. My jesteśmy cały czas fabrycz-, niefabrycznym zespołem, a ścigamy się z fabrykami, więc zdajemy sobie z tego sprawę, że troszkę nam brakuje tutaj, na tym polu. I nie ma, nie, nie, nie miałem innej opcji, nie miałem innego wyjścia, jak nie zrobić tego właśnie dla, dla nich, dla kibiców. Oni sprawiali, że moja noga, prawa noga na gazie była cięższa. Myślę, że nawet mój zespół e, też, e, też e, może nie, że nie wierzył, ale mm, myślę, że nie do końca zdawali sobie z tego sprawę, że możemy być tutaj tacy szybcy, e, ponieważ no naprawdę najszybsi kierowcy na świecie, tym bardziej, że mieliśmy i Finów, i w ogóle kierowców ze Skandynawii, e, którzy tego typu drogi e, pokonują piekielnie szybko, dosłownie na żyletki, e, wiedzą, gdzie się odbić, a gdzie nie można się odbić, gdzie zahamować później, e, gdzie wcześniej, gdzie jak ustawić samochód przed skokiem. A my z nimi potrafiliśmy wygrywać odcinki specjalne, dziś też. I to z dużą przewagą, więc jestem zadowolony. Dziękuję całemu zespołowi, bo, bo to jest taka nagroda dla nas wszystkich. My się cieszymy nie tylko z wygranych rajdów, ale też z szybkiej jazdy. I dziś i przez cały weekend to pokazaliśmy.